o największej głupocie świata dzisiaj w kwadransiku ze słowem. dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Kwadransika ze Słowem. Nagrywam się prosto z Gdańska, w studiu jesteśmy tutaj archidiecezji, bo dopiero co skończyłem dwa dni posługi właśnie tutaj w Gdańsku. Kilka godzin temu modliliśmy się w Katedrze Oliwskiej. Bardzo wielu z Was było, także dziękuję Wam za Waszą obecność. Mimo że spotkanie nie było tak długie jak zwykle, to myślę, że był to piękny czas modlitwy i będziemy czekali na świadectwa. Zresztą pod kościołem już słyszeliśmy parę pięknych historii z tego, co się wydarzyło. Później mieliśmy taką pizzę, gdzie, na której rozmawialiśmy z organizatorami o tych wszystkich różnych też rzeczach związanych z wydarzeniem, ale też o poprzednich warsztatach, na których wiele się działo. też przyszło świadectwo dzisiaj, które usłyszeliśmy o też osobie, która po kovidzie straciła węch i po ostatniej modlitwie o uzdrowienie zaczęła już dzień później zaczęła normalnie wszystko wyczuwać z powrotem. tych historii jest naprawdę wiele i za nie bardzo dziękujemy i w ogóle bardzo dziękuję pani Aleksandrze. słuchajcie, dostałem taką mega przesyłkę. Jak można zrobić po prostu taką piękną przesyłkę ze świadectwem. To w ogóle nawet prośba do Was, jakbyście chcieli kiedyś mi sprawić frajdę i niespodziankę, to wysyłajcie swoje świadectwa z dokumentacją medyczną przypiętą. Słuchajcie, pani Aleksandra zrobiła to tak po kozacku, naprawdę. Wysłała mi świadectwo, które zaraz wam przeczytam z jedną dokumentacją, z drugą dokumentacją z kolejnych lat, która potwierdza uzdrowienie kręgosłupa, które miało miejsce. Podczas modlitwu uzdrowienia online. Także w ogóle to też jest mega historia. I w ogóle jeszcze napisała, że wyraża zgodę na udostępnianie jej w ogóle e, danych. Także, no, f... Panie Aleksandro, lepiej się tego zrobić nie dało. Także bardzo dziękuję. E, I przeczytam, przeczytam, co jest w tym świadectwie napisane. Panie Marci, serdecznie dziękuję za zajmowanie się modlitwą za chorych. Va, Bogu. E, Pan Bóg, zdaje się, wysłuchiwał modlitwy, wysłuchał modlitwy no i zmieniał bardzo wiele różnych rzeczy. Tutaj wstęp pominę. 6 stycznia 2025 roku włączyłam na YouTube transmisję z modlitwy uzdrowienia z Pana udziałem. Dołączyłam do modlitwy uwielbienia, która była wspaniała i modliłam się z Wami. Z nosem w ekranie laptopa. Bez osobistych intencji. O ile pamiętam, po prostu prosiłam z wami o uzdrowienie chorych. Nagle poczułam ogień na plecach, gdzie od 40 lat miałam wystającą kość krzyżową kręgosłupa. Dyskopatię międzykręgową L5S1, która bolała i dokuczała, ale byłam już przyzwyczajona. Ogień był tak silny, że czując, że to sprawka pana Boga, przeraziłam się i krzyknęłam, żeby przestał. Tak to cała ja. Mimo to gula na krzyżach zniknęła, plecy nie bolą, zmieniła się nagle budowa krzyży, inaczej chodzę, więc zrobiłam zdjęcie RTG. Wynika z niego, że Pan Bóg wyleczył to, co bolało. Porównanie zdjęć z lat 2013, 2014 i 15, czyli są te dokumenty, które są dołączone, wykazuje, że problemu L5S1 nie ma. Gdybym się nie wtrącała pewnie Panu Bogu, wyleczyłbym pewnie cały kręgosłup. A tak mam o czym myśleć, ale nic mnie nie boli. I tylko się macam od roku, czy to prawda. Jestem wdzięczna i podziękujcie Jezusowi, bo została też uzdrowiona moja niewiara. Ciągle się dziwię. Dołączam RTG, pozdrawiam, Ola. Także bardzo dziękujemy jeszcze raz za to piękne świadectwo i za tę dokumentację, która to potwierdza. I naprawdę chwała Bogu za to, że dostałem życzenia na święta, także, także w ogóle przemiło. I bardzo, bardzo Wam dziękujemy za, za to, że wysyłacie świadectwa, bo to są. Dowody na to, że Pan Bóg działa nawet online, kiedy się modlimy, więc będziemy również mieli 17 grudnia modlitwę, o uzdrowienie w Warszawie senatorskie. Będzie transmisja, także bądźcie z nami i 29. Również modlimy się grudnia w Świątyni Opatrzności Bożej, na przepięknym Wieżę Uwielbienia i modlitwie wstawienniczej. Będziemy modlić się wstawienniczo za wszystkich, którzy przyjdą. Mamy ponad 60 wstawienników, chyba przygotowanych, także ręce gotowe do pracy. Kochani, co jeszcze? A, bo jeszcze jedno ważne ogłoszenie. Do poniedziałku, do godziny 12, możecie zamawiać książkę Jak utrzymać uzdrowienie z taką dedykacją świąteczną, osobistą. Więc jeśli będziecie chcieli zamówić taki prezent dla waszych najbliższych, to możecie wejść na sklep rozpalwiar.pl i tam w uwagach do zamówienia napisać, dla, dla kogo taką dedykację chcielibyście zamówić. No i wtedy, jeśli się uda Wam to zrobić do godziny 12, to postaramy się wysłać książkę, żeby doszła na święta. Także jeszcze ostatnia prosta serdecznie zapraszam. Przechodzimy się do Słowa Bożego. Słuchajcie, to będzie fragment z Ewangelii Mateusza 11 od 16 do 19. Ten komentarz będzie komentarzem do fragmentu z jednego z poprzednich dni, który, który no właśnie w ta, ta, ten fragment Ewangelii pojawił się na Liturgii Słowa w Kościele. Ewangelia Mateusza 11, od 16 do 19. I proszę was, żebyście otworzyli też Słowo Boże i przeczytamy je wspólnie. Lecz z kim mam porównać to pokolenie? – mówi Pan Jezus. Podobne jest do przybywających na rynku dzieci, które przemawiają swoim rówieśnikom – przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, abyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią: zły długo pętał. Przyszedł syn człowieczy, jej pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Nazwałem ten kwadransik największa głupota świata, bo największą głupotą świata według tego fragmentu, myślę, i zgodnie z tym fragmentem, jest chęć przypodobania się ludziom. Największą głupotą tego świata jest to, kiedy szukamy upodobania i próbujemy robić rzeczy po to, żeby podobać się ludziom. Dlaczego to jest największą głupotą? Bo to się nigdy na stałe nie uda. I zobaczcie, co mówi nam Słowo Boże dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza. Przyszedł bowiem Jan, ten, który jest nazwany największym z proroków, tym, który zapowiada przyjście Mesjasza, jest chwilę przed nim, zapowiada jego przyjście, zapowiada ten moment, na który czeka cały Izrael. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a ludzie co mówili? Zły długo go pętał. Mówią, jak można nie jeść, jak można nie pić. Na pewno go opętał zły duch, na pewno zły duch go prowadzi. Um, I to nie może być człowiek od Boga. Więc przychodzi Syn człowieczy, przychodzi Mesjasz i robi coś zupełnie odwrotnego. Jej pije. Więc można by było pomyśleć, no to wszystkim się spodoba. No bo jak nie podobało się to, że nie ja ty nie pił Jan, to jak zacznie jeść i pić Mesjasz, to wszyscy powiedzą, no Mesjasz, bo jej pije. A oni mówią, Oto żarłoki, pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Zobaczcie, nie da się przypodobać ludziom. Nie da się przypodobać wszystkim. Jak to się mówi u nas w polskim, naszym języku wspaniałym jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził. I to jest, słuchajcie, słowo, które dzisiaj kieruje do nas Pan Bóg: że nie da się jednocześnie przypodobać Bogu i ludziom. Nie da się jednocześnie próbować znaleźć upodobanie w oczach Pana Boga i jednocześnie szukać upodobania u ludzi. Zawsze i zwykle będzie tak, że kiedy będziesz robił rzeczy dla Boga, będą ludzie, którzy będą ci za to kochali, i będą ludzie, którzy będą ci za to nienawidzili. Będą, będą ludzie zawsze, którzy się znajdą, którzy, którzy będą wdzięczni za dobro, które od Ciebie otrzymali, i będą ludzie, którzy będą na to patrzeć i będą tym gardzić. Nie da się przypodobać wszystkim ludziom. Panu Jezusowi się nie udało, więc raczej nam też się nie uda. I chodzi o to, żebyśmy im szybciej, słuchajcie, zrozumiemy to, tym szybciej zaczniemy żyć w takiej wolności dzieci Bożych. Dzisiaj byliśmy tutaj w Gdańsku i rano dzieliłem się też takim poruszeniem, które przyszło do mojego serca. Cały poranek spędziliśmy słuchajcie na modlitwie o doświadczenie dzieciństwa Bożego czyli o takie doświadczenie się modliliśmy bycia bezwarunkowo kochanym, o doświadczenie tego, co mówi Słowo Boże że jesteśmy nazwani dziećmi Bożymi. Bóg nazwał nas swoimi dziećmi. I Mieliśmy takie poczucie, też Słowo Boże nam to jasno mówiło: że jeśli żyjesz w doświadczeniu bycia ukochanym dzieckiem Boga, to tak naprawdę tobie wszystko jedno, co o tobie ludzie będą myśleli. Dziecko ma naprawdę. E, dziecka nie obchodzi, co, co kto o nim myśli, co kto o nim powie. Dziecko robi swoje, bo wie, że jest kochane. Wie, że jest, jakie jest. I jest w porządku. I myślę, że jest coś w nas z, takiego, z takiej potrzeby, doświadczenia, takiego bycia dzieckiem, bycia umiłowanym dzieckiem Boga, że nieważne, nie co się dzisiaj w moim życiu dzieje, nieważne, co robię, nieważne, w jakim życiu się w momencie życia się znalazłem, jestem umiłowanym dzieckiem Boga. I moje doświadczenie jest takie, że jeżeli żyję tym doświadczeniem miłości, żyję tym przekonaniem, że jestem ukochanym dzieckiem Boga, to naprawdę przestaję myśleć o, o, o tym, co pomyślą o mnie ludzie. Przestaje się zastanawiać, zrobić to, nie zrobić, bo co powiedzą. Zrobić to, czy nie zrobić, bo, bo mnie ktoś oceni. A co cię to obchodzi, czy cię ocenią, czy nie? Mamy się podobać Bogu, a nie ludziom. I to jest właśnie to, o czym mówi dzisiaj do nas to słowo. I czytamy w ostatnim zdaniu, a jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Co to tak naprawdę znaczy? Że jeżeli masz w swoim sercu przekonanie, że to, co robisz, podoba się Bogu, i masz w sobie samą pewność, że robisz to, co prosi Cię Pan, to jesteś usprawiedliwiony wewnątrz i nie musisz szukać usprawiedliwienia u ludzi. Nie musisz czekać, aż ktoś ci powie, e, robisz dobrze, albo jesteś super gość, albo nie jesteś super gość. Nie szukajmy e, naszej, nie wiem, jakiejś akceptacji z zewnątrz, bo to nigdy się nie kończy dobrze. To zawsze kończy się jakimiś kompleksami. A swoją godność, swoje poczucie bycia synem, córką Boga bierzmy od niego, bo to jest tożsamość, która jest najważniejsza w naszym życiu. I mówiąc jeszcze o tym, że nie ma co i największą głupotą świata jest szukać upodobania u ludzi, niech będzie jeszcze takim potwierdzeniem na to fragment z książki Ojca Emiliano Tardifa, człowieka, który. Po swoim nawróceniu przemierzył cały świat wzdłuż i wszerz, głosząc Ewangelię wśród wielu znaków i cudów. Mój ojciec w, w jednym z krajów, w którym głosił Ewangelię, chyba była to Republika Dominikany, zaczęły dziać się niezwykłe znaki i cuda. Setki tysięcy ludzi zaczęły uczestniczyć, dziesiątki tysięcy ludzi zaczęły uczestniczyć w jego spotkaniach. I w którymś momencie on opisuje sytuację tak. Działy się znaki, i cuda, wszyscy go kochali, wszyscy byli zachwyceni tym, jak Pan Bóg działa przez ojca Tardifa. I ojciec, ojciec Tardif pisze takie słowa. Wszystko było jak wielokolorowy brzask. Pan ukazał się w wielkiej chwale dużo bardziej, niż moglibyśmy to sobie wyobrazić. Nie zdążyliśmy jeszcze otrzeźwieć po oszałamiającym winie Jego miłości, kiedy pewne czarne chmury pojawiły się na horyzoncie. Nagle wszystko się zachmurzyło, a słońce się schowało. Chociaż wiedziałem, że Pan jest ze mną, wichry zaczęły złowrogo nacierać. Ministerstwo Zdrowia oskarżyło mnie w telewizji, że wykorzystałem ignorancję ludzi, wmawiając im, że zostali uzdrowieni. Powiedzieli, że jestem szarlatanem i oszukałem lud. Poza tym pytali mnie, czemu te same rzeczy nie działy się w krajach bardziej rozwiniętych, jak Kanada. Oskarżyli mnie również, że nie znam ludzi i te wszystkie cuda popchną ludzi do wróżbiarstwa i spirytyzmu. Odparłem na to, że nie znam wprawdzie dobrze ludzi. Ale znam dobrze Jezusa, a on nigdy nie popchnął nikogo w spirytyzm. Wręcz przeciwnie, kiedy On działa, On wszystko czyni dobrze i nie musimy się bać. W ciągu kilku dni stałem się czarownikiem i oszustem, ponieważ wierzyłem i głosiłem, że Jezus uzdrawia i zbawia swój lud. Powiedzieli, że oszalałem, że jestem fanatykiem i wiele innych rzeczy. W czasie krótszym niż 24 godziny prasa, która wcześniej mnie podziwiała, teraz mnie atakowała. I to są ważne słowa, które teraz ojciec Tardif mówi. Wówczas zrozumiałem, jak krucha jest chwała tego świata i jakim szaleństwem jest zabieganie o opinię ludzką. W ciągu zaledwie kilku godzin piana chwały rozwiała się. Ja jednak zaufałem Jezusowi, który jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Ponieważ nie polegałem na nich wtedy, gdy mówili o mnie dobrze, tak samo nie dotknęło mnie, gdy wystawili mi złą opinię. W swoim sercu odczuwałem głęboki pokój. Zobaczcie jakie piękne zdanie. Ojciec Tardif mówi: Ponieważ nie polegałem na nich wtedy, gdy mówili o mnie dobrze, tak samo nie dotknęło mnie, gdy wystawili mi złą opinię. To jest właśnie to, na kim budujesz swoją wartość, na kim budujesz swoje poczucie bycia kochanym. Czy budujesz to na ludziach, którzy są zmienni. Na ludzkiej opinii, która w piątek jest taka, w sobotę jest inna, czy budujesz na, na Bogu, na Jego słowie, które jest niezmienne i stałe? I myślę, że to jest dobra wskazówka od Ojca Tardifa, którą można wziąć do swojego życia. Kiedy ludzie zaczną bić ci brawo i będą mówić, jak jesteś wspaniały, nigdy nie buduj na tym swojej wartości. Buduj wartość na miłości Boga, która jest niezmienna do ciebie, bo kiedy będzie ci szło źle i opinia ludzka się zmieni. Jeśli polegałeś wcześniej na tych opiniach dobrych, to później bardzo Cię dotknie to, kiedy, kiedy ktoś zmieni zdanie na Twój temat. Kiedy będziesz wolny od pochwał, będziesz wolny też od krytyki. I Twoje serce będzie cały czas osadzone na fundamencie miłości Pana Boga. Więc prosimy Cię Panie dzisiaj o to, byśmy nie polegali na opinii innych ludzi na swój temat, byśmy e, nie szukali upodobania w człowieku. Ale zawsze oszukali upodobania w Tobie. Prosimy Cię, Boży Duchu, wlej w nas takie doświadczenie miłości Twojej i doświadczenie bycia dzieckiem, abyśmy, Panie, z tego dzieciństwa Bożego czerpali radość, siłę do naszego życia. Prosimy Cię o to: przyjdź, Duchu Święty, i działaj z wielką mocą w naszym życiu, bo jesteśmy dziećmi Twoimi, i daj nam z tego bycia dzieckiem się dzisiaj ucieszyć. Oto się modlimy w Twoje święte imię. Amen. Kołani, niech Pan Bóg Wam błogosławi. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze z Gdańska. Do zobaczenia na spotkaniach, o których przed chwilą powiedziałem. No i jeśli jeszcze chcecie prezent na święta, to jeszcze parę godzin na to, żeby zamówić z dedykacją książkę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.